Szanowni widzowie, drodzy Państwo, witam Was w nowym roku i w pierwszym materiale po mojej przerwie świątecznej. W tym materiale pokażę Wam metę na 2026 rok, włącznie designy oraz doktryny. Będą ogólnie trzy części tego, które wyjdą od razu po sobie, czyli mamy metę na jednostki naziemne, metę na jednostki latające i metę na jednostki morskie. I w tej części zapraszam Was na metę na jednostki naziemne. Serdecznie zapraszam na ten materiał. Dobra, na samym początku zaczniemy od garnizonów. Nic się w garnizonach nie zmieniło. Najlepszy garnizon to jest dwójka i nie da się wymyśleć do tego nic lepszego. Dwójka, kawaleria, tyle. Koniec jakby historii. Jeśli chodzi o piechotę, którą używamy do naszych czołgów podczas normalnej gry, robimy sobie typową szesnastkę pustej piechoty, dajemy jej pelotkę i dajemy jej logistykę, żeby ona zaopatrzenia naszym czołgom nie zabierała, a pelotkę po to, żeby jak on się atakuje kasami, to żeby je odeprzeć. Jeżeli gracie na multiku krajem, który musi robić i piechotę, i czołgi, to polecam dać sobie jeszcze kompanię sygnalizacyjną. Jak jesteście wystarczająco bogaci, żeby to uciągnąć, całą resztę możecie mieć gdzieś. Dobra, jeśli chodzi natomiast o czołgi, po tych ostatnich zmianach, metach, patchach i tak dalej, czołgi lekkie praktycznie wymarły ze względu na boosty, które dostają czołgi specjalistyczne, no i te cięższe. Dlatego ile wcześniej było sens zrobić trochę czołgów lekkich ze spegami i zboostować im przełamanie, o tyle teraz za bardzo nie ma to żadnego znaczenia. I lepiej jest zrobić po prostu cały czas czołgi konkretne, zadaniowe. Tutaj dla Was jest design na czołgi ciężkie na multiplayer. Ciężkie niszczyciele ze zmechem, jedną pelotką jako boost do naszego opancerzenia. I takie mamy kompanię wsparcia. Zwiad, kompania pancerna sygnalizacyjna, logistyka szturmowa saperów i kompania czołgów średnich z miotaczem. Jeśli chodzi o tą kompanię, to zależy, jak się dobrze czujecie. Jak wiecie, że jesteście dobrym graczem, to ja polecam raczej tą. Jak się boicie, że będziecie często dostać oklep i się cofać, no to wtedy jest lepszy szpital polowy. Ale ponieważ mamy tylko 5 slotów, to wydaje mi się, że teraz pancerna kompania sygnalizacyjna jest po prostu lepsza nawet od szpitala na multika na podstawkę, bo nie za bardzo jest co zastąpić tą kompanię. Niestety, ale ilość boostów, która ona daje, jest po prostu gigantyczna. Jeśli zaś chodzi o nasz piękny build, ogólnie na wszystko, co atakuje, jest stworzone po to, żeby atakować, najlepszy jest plan wielkiej bitwy. Więc ja wam tutaj pokażę, jak ta doktryna powinna wyglądać, jak jesteście w stanie to wyekspić. Ale jak nie jesteście w stanie tego wyekspić, no to bierzcie tą doktrynę, która ma gościa, który daje wam lepszą biegłość. I w przypadku tego builda pod atakowanie wrogich czołgów mamy indywidualną doskonałość, samobieżne wsparcie siły przeciwpancerne i wielkie natarcie. I na techach 3,9 40, bo takie się zazwyczaj tylko robi na wanilce, no to macie takie staty. To wystarczy na spokojnie 90% graczy na multiplayerach polskich. Jak gracie jakieś takie multiki ze znajomymi, jak rzucicie to na nich, to nic z nich nie zostanie. <laughs> Trochę drogie, ale oddaję. Produkcja. Tak wygląda czołg lekki Pepanc do zwiadu. Tak wygląda nasz ciężki niszczyciel liniowy. Tak wygląda nasz flame tank. Tak natomiast wygląda nasza pelotka. To jest nasz design SPG-ów. Tak samo Jeśli chodzi o kompanię sygnalizacyjną, można ją zastąpić szpitalem polowym, można ją zastąpić super ciężką artylerią samobieżną, zwykłą super ciężką artylerią, jak nie lubicie jeździć zbyt szybko, artylerią wsparcia, nie ma to za bardzo znaczenia. Ta dywizja i tak jest tak totalnie OP, że cokolwiek dacie za tą piątą kompanię, to różnicy wam nie zrobi. To jest typowa dywizja na single player, nie na multiplayer, od razu mówię. Nie ma 1000 softa, za to nie ma ataku PPANC, więc nie nadaje się do walki z wrogimi czołgami gracza. Jeśli chodzi o designy, lekki SPG wygląda tak. Jedyne, co się w nim różni, to jest działko. Po prostu działko na atak przeciwżywotny. Flame jest dokładnie taki sam, jak był w Pepancach. Tak samo Armor Mem jest dokładnie identyczny, ta pelotka. Tak jak był, taki jest. A arta samobieżna, ciężka wygląda w taki sposób. Oczywiście, jak dostaniecie lepszą, czyli tam ciężką artylerię, to wtedy musicie zmienić wieżę też na ciężką. Pamiętajcie o tym, nie? Ale na samym początku daję na średniej, bo daje więcej przełamania i jest tańsza. Jeśli zaś chodzi o doktryny, tak samo plan Wielkiej Bitwy, tutaj bierzemy piechotę szturmową zamiast indywidualnej doskonałości, natomiast tutaj usprawnione rozmieszczanie zamiast sił przeciwpancernych, ewentualnie można wziąć sobie również obronę mobilną, jak chcecie mieć więcej boostów do obrony niż do ataku. To daje wam więcej ataku, a to wam daje więcej obrony. Jak się czujecie, tak wybierzcie. Wielkie natarcie dalej zostaje. I w kwestii czołgów tutaj nie ma nic więcej do dodania. Jakby są SPG na singla, albo są pepance na multika. I zasadniczo ten delcek sprawił, że więcej czołgów nie ma sensu robić i to wam autentycznie te dwa designy wystarczą. Jak gracie single na przykład Niemcami, te cztery designy wystarczą wam do samego końca gry i nie musicie nic więcej robić. A my przejdziemy sobie teraz do Massmoba. Jak gracie totalnie pod samego Massmoba, czyli Massmoba tak zwane cegły, briki, no to tak się to robi. Robi się teraz super ciężką artylerię, bo jest cała doktryna pod super ciężką artylerię. W ogóle jest sens robić teraz artylerię, nie daje się na to saperów, bo nie ma po co, ale za to daje się czołgi lekkie zwiadowcze i te czołgi lekkie wyglądają tak jak te do SPG-ów, czyli w taki sposób. No i to jest nasza typowa piechota masmobowa. Raczej rzecz wyłącznie na single player albo na jakieś dziwne multiki. Jak gracie normalnego multika, czyli na przykład jak gracie serażem i chcecie utrzymać Afrykę, albo robicie na przykład piechotę na Związku Radzieckim do obrony czołgów, no to wtedy robi się coś takiego. 15, ale z kompanią sygnalizacyjną. Ze względu na doktryny to ma inne rozpiętości, ale to nie jest jakieś szczególnie mega istotne, bo to mało kto robi. Tak czy inaczej, tak wygląda typowy masmob. Coś takiego. I jeśli chodzi o doktryny, taktyka dużych jednostek, artyleria oberżycza, natarcie pancerne, desperacka obrona. Jeżeli was nie stać na artylerię super ciężką, to możecie sobie wrzucić inżynierię polową i wtedy na tym masmobie zamiast tej super ciężkiej artylerii dać sobie zwykłych saperów. I ci saperzy wtedy zapewniają wam jakąś taką normalną ilość tych boostów. Jest sens ich wziąć do czegokolwiek. Ale ogólnie build pod super ciężką artylerię jest lepszy niż ten build pod saperów. Ogólnie piechota dostała bardzo duże nerfy, ta zwykła, taka masmobowa, niż miała wcześniej.
I jest troszeczkę useless teraz. Weźmy się za siły specjalne, proszę Państwa. Najlepsi spadochroniarze wyglądają tak. To jest najlepszy spadochroniarz, jakiego można zrobić. Lepszego nie ma, niestety, przykro mi. Nie polecam robić jakichkolwiek w ogóle spadochroniarzy, jeśli nie eksploitujecie tej gry. W sensie spadochroniarze sprawiają, że ta gra jest tak niemiłosiernie prosta, no bo możecie skapitulować każdy kraj w ciągu tygodnia, poza Związkiem Radzieckim, nie? Ale autentycznie oni są tak totalnie OP, że ja nimi w ogóle nie gram, bo dla mnie to się mija jakkolwiek z celem, żeby grać spadochroniarzami. Ale najlepszy design jest taki. Robicie sobie te dwójki, odpalacie sobie mapę zaopatrzenia i zrzucacie po jednym na każdy supply hub, jaki jest. Albo na każdą linię kolejową, jaką są. Natychmiast cała wroga armia nie ma zaopatrzenia i zostaje po prostu zniszczona. Nic więcej tutaj nie ma do dodania. Totalnie OP jednostka, ja z niej nie korzystam, ale za to korzystam z całej reszty sił specjalnych. Tak obecnie wygląda meta na siły specjalne. Pół na pół robimy sobie piechotę morską z Rangersami, tak żeby mieć boosta do desantu 50%, bo powyżej 50% ten boost nie działa, jakby ktoś tego nie wiedział. Takie mamy kompanię wsparcia, dalej robimy tego naszego pojazdu opancerzonego zwiadu. Cały czas dokładnie tego samego do SPG-ów, czyli na atak przeciwpiechotny. I nie robi się żadnych innych specjali w zasadzie w tej grze. Nie ma po co, bo te są najlepsze, jakie się tylko da. One robią wszystko dobrze. Dobrze walczą w lesie, dobrze walczą w mieście, dobrze walczą na wybrzeżu, czyli tam, gdzie specjale są zrobione. Teoretycznie są dalej jeszcze górale, które właśnie wypadły z gry i teoretycznie da się zrobić 30 górali zamiast 36, bo góry mają inną rozpiętość, ale nie ma po co tego w zasadzie robić, bo sytuacja, że wam będą potrzebne konkretne górale, jest bardzo nikła i na multika nie przydają wam się nigdy, bo nie ma po co ich robić. A na singla są lepsze sposoby na przebijanie gór, czyli na przykład nie przebijanie ich wcale, tylko obejście ich jakoś bokiem. Więc ci i tak dobrze walczą w tych górach. Zawsze w górach znajdzie się jakiś region bagna albo jakiś region lasu, który można przejść i można wtedy użyć ich i nie ma sensu robić samych górali. Oni nie mają żadnych boostów do walki w górach, więc nie polecam w tych górach nimi raczej walczyć. To jest totalnie OP jednostka wsparcia i dobra na singla, i dobra na multi. Jak chcecie ich zrobić jeszcze bardziej OP, to możecie zrobić coś takiego i dać sobie 2 razy zmech. Wtedy mają o wiele więcej HP i o wiele więcej przełamania. Ale nie jest to jakieś mega konieczne. One takie już same sobie są totalnie OP. Bardzo dobry design na USA, bardzo dobry design na Japonię, na UK, na wszystkich, którzy mogą się robić jakikolwiek desant. Też oczywiście można to robić Niemcami, sobie zrobić tak 8-10 dywizji, żeby się zdesantować na przykład na UK czy do Norwegii. Bardzo polecam tę dywizję. Ona nie jest w ogóle droga, ale jest bardzo fajna. Tylko że minus jest taki, że bardzo dużo trzeba wydać na doktryny. Doktryny do sił specjalnych. Piechota szturmowa, działania rozpoznawcze szturmowe, natarcie pancerne to jest tylko po tą taktykę przełamania. I wojna ekspedycyjna, że można było jak najszybciej robić jak najwięcej desantów. Jak gracie tak, że macie w planach, nie wiem, granie Niemcem pod te siły specjalne i chcecie tylko się do UK zdesantować, to jest wtedy wiele lepsze wielkie natarcie po prostu zamiast tej wojny ekspedycyjnej. Ta wojna ekspedycyjna jest do tego, żeby robić jak najwięcej tych desantów. To jest głównie do walki morskiej, czyli do tego, do czego są stworzone te jednostki. I nasze doktryny piechoty morskiej. Tutaj prawo, potem prawo, tutaj lewo, potem lewo i potem prawo. I tyle. Nic więcej. Się raczej siłami specjalnymi nie robi. Doktryny spadochroniarzy nawet się nie robi, bo nie ma po co marnować tego cennego expa lotniczego na cokolwiek innego niż samoloty. Na doktrynę górali już nie ma po co robić. Rzadko się zdarzy wam na singlu, że zdacie radę zrobić całe to i jeszcze rangerów, więc zawsze polecam zrobić najpierw piechotę morską, a dopiero potem rangerów, jak już zrobicie wszystkie te doktryny. Więc wy najpierw robicie wszystkie te doktryny, a potem dopiero idziecie w siły specjalne. A, jeszcze, sorry, zapomniałem jedna rzecz. Jak robicie mass moba, to idziecie w przewagę ogniową, a nie w plan wielkiej bitwy, to zapomniałem wspomnieć, soreczki. Możecie też iść w plan wielkiej bitwy bez problemu raczej, ale przewaga ogniowa jest lepsza ze względu na ilość organizacji, którą macie na waszej piechocie. Zapomniało mi się, sorry. No i jeśli chodzi o takie zwykłe, najbardziej podstawowe taktyki, to już jest wszystko, co obecnie robi się w grze. Ale jest też kilka takich taktyk bardziej powalonych. Tu macie na przykład rangerów pod super ciężką artylerię samobieżną. Ta jednostka kosztuje 2200 i zadaje 350 softa. Jedyna różnica między specialami, jaką się robi, to tutaj wrzucamy artylerię oblężniczą zamiast działań rozpoznawczo-szturmowych. Bardzo fajna jednostka, tylko nie za bardzo da się ich zrobić w dużej ilości. Zrobicie takie 24, to już jest sukces niezły. Można też robić artylerię i w przypadku chęci robienia artylerii, czyli piechoty z artą, to zmieniamy sobie tych rangerów po prostu na piechotę i wszystkie inne rzeczy zasadniczo zostawiamy takie, jakie są, czyli zostawiamy z tym czołgiem. Oni mają wiele mniej softa, a kosztują tylko 2 koła i wychodzi nam coś takiego. Nie ma za bardzo sensu zmieniać tego planu, no bo to zakłada, że wy będziecie szturmować cały czas tymi oddziałami, więc to możecie tak zostawić. Jedyne zmartwienie na robienie tej dywizji piechoty z artą jest taki, żeby wam tych czołgów lekkich starczyło, bo jak wam nie starczy, będzie smutno. Jeszcze zostały mi wam do pokazania dwa designy, dosyć specjalne. <laughs> To jest ciężki desant, czyli jak nie możecie się przebić tymi specjalami, nie wiem, 4-5 i próbujecie podbić Francję, jak Niemiec zajął już cały Związek Radziecki, ma tam 3000 dywizji na kratkę, no to coś takiego sprawi, że instantowo to podbijecie. Jak gracie multika na jakiegoś gracza, no to wtedy zamiast SPG wrzucacie ciężkie niszczyciele czołgów i macie wtedy takie staty. Jak coś stoi na tym porcie, gwarantuję, że te dywizje, one to rozpieprzą w drobny mak. I takie sobie możemy dodać do tego doktryny, czyli typowe doktryny pod czołgi. Możemy też dodać doktryny pod siły specjalne, czyli możemy grać pod siły specjalne normalnie doktrynami i zrobić sobie ten design tylko po to, żeby się przebić. Albo możemy grać sobie pod czołgi i przebić się tymi jednostkami, a potem je skonwertować w normalne i zostać na tych doktrynach. To już jest trochę takie, wiecie, bardziej skillowe. Od was zależy, jak chcecie to zrobić, ale polecam ten desant dosyć srogo. Mówię, na singla SPG, natomiast na multika lepsze są czołgi ciężkie niszczyciele, żeby jak wrogie czołgi przyszły, to żebyście je łupnęli. No i na samym końcu jeszcze stary dobry zmech. To jest typowa jednostka na multiplayer, do trzymania jakichś ciężkich punktów. Jak walczycie o wybrzeże, to lepsze są artylerie zwykłe. A jak walczycie na przykład D-Day, lepiej dodać sobie pepance, żeby niszczyć wrogie czołgi tymi zmechami. Gdy można dodać ich sobie troszeczkę więcej, na przykład do 34, albo sobie to jeszcze można wtedy podbić do 36. No i takie coś produkujemy. Tutaj dajemy sobie opancerzonego sapera, żeby mieć jak najwięcej obrony i jak najwięcej okopania. A w doktrynkach piechota mobilna, działania rozpoznawcze to tylko pod taktykę, tak samo taktyki zadaniowe, żeby mieć jak najwięcej command powera i to jest typowy build na multiplayer. Zasadniczo chyba tylko Kanada i Bułgaria pod to grają. Jak chcecie, to możecie sobie spróbować. No i jeśli chodzi o design wojsk lądowych, to już jest wszystko. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Jak o czymś zapomniałem, to znaczy, że ta jednostka nie ma żadnego zastosowania. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się podobał ten materiał. Witajcie po tej krótkiej przerwie dwutygodniowej. Wracamy z materiałami. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału. No mówię, jak dajcie lajka, dajcie suba, napiszcie jakiś miły komentarz, bo trzeba trochę algorytm rozruszać po tej nieobecności. Więc podejrzewam, że ten film to wyświetli się może 100 osobom. No ale jakoś to trzeba, wiecie, zacząć, nie? Od początku, po tej świątecznej przerwie. Dzięki bardzo, mam nadzieję, wam się podoba ogólnie to. Wchodzimy już w robienie tej mety z tego nowego DLC-ka na nowy rok dosyć poważnie, bo już jest z czego kleić. Także po raz trzeci <laughs> dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym materiale, chyba pojutrze. Cześć i pa. Również chciałem podziękować wszystkim patronom oraz osobom wspierającym ten kanał. Jeśli zaś ty chcesz zostać patronem, zarówno na YouTubie, jak i w opisie tego materiału masz link do wspierania.